Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ubiegłe święta oddałem ci serce, ale już następnego dnia rozdałaś je.
W tym roku, by ocalić się od łez, dam je komuś specjalnemu.
W ubiegłe święta oddałem ci serce, ale już następnego dnia rozdałaś je. W tym roku, by chronić się od łez, oddam je komuś specjalnemu. Specjalnemu.
W ubiegłe święta podałem ci serce, ale już następnego dnia rozdałaś je. W tym roku, by ochronić się od łez, oddam je komuś specjalnemu, specjalnemu.
W ubiegłe święta podałem ci serce, ale już następnego dnia rozdałaś je. W tym roku, by uchronić się od łez, oddam je komuś specjalnemu.
Ubiegłe święta oddałam ci serce, następnego dnia oddałaś je. W tym roku, by ochronić cię od łez, oddam je komuś specjalnemu.
Specjalnemu.
Yeah! Hej!
Jezu. Malusieńki.